Proszę Państwa, narożnik czerwony Szymon Domoń, Wisła Kraków. Narożnik niebieski Michał Marszał, Boks Fordon Bydgoszcz.
Sekundy już tylko dzielą nas od pierwszego gongu. Szymon Domoń, Wisła Kraków kontra Michał Marszał, Boks Fordon Bydgoszcz. No, możemy tylko liczyć na to, że
Ring pełny, pierwsze starcie.
ta walka nie będzie tak jednostronna jak kilka poprzednich. Szymon Domoń z Wisły Kraków w kasku czerwonym, z czerwonego narożnika wychodził. Michał Marszał, Boks Fordon Bydgoszcz, niebieski. Szuka, szuka Marszał odpowiedniej pozycji. Chodzi to w lewo, to w prawo. Nie chce być łatwym celem. No i zaatakował Domoń. Tym razem Marszał doskoczył. Lewy, prawy. Może jeszcze trochę za wcześnie, żeby rokować, ale wydaje się, że Michał Marszał dysponuje dobrą pracą nóg, która będzie sprawiała kłopoty, ale przyjął teraz bardzo mocny lewy sierpowy od Szymona. I zakończył tę akcję Domoń, bijąc na tułów. Odpowiada Michał Marszał. I trafił bardzo mocno tym lewym. No, kilka ciosów po komendzie break. Narożnik Marszała prosi go o ciosy proste. Tak jak teraz, doskonała była ta akcja. Fantastyczny prawy z doskoku. Trochę mam wrażenie, że Marszał zapomina o obronie. Nonszalancko trzyma te rękawice. Ale uderzył bardzo mocno na korpus. Chybił lewym sierpowym teraz. Kolejna dobra akcja w jego wykonaniu. Kilka gorszych momentów w wykonaniu boksera reprezentującego Wisłę Kraków. Z łatwością uniknął tego ataku.
No nie szczędzą sobie mocnych ciosów obydwaj zawodnicy. Marszał chyba nastawia się na prawy prosty, taki jakim kilkadziesiąt sekund temu trafił z doskoku, i lewy sierpowy. Domoń również chce kończyć akcję lewym, a zaczął, co ciekawe, teraz bezpośrednio prawym prostym. Przyniosło to oczekiwany efekt. No ma trochę pracy sędzia ringowy, trzeba przyznać. Za nami pierwsza runda. Obydwaj zawodnicy mieli swoje momenty, ale mi bardziej spodobał się reprezentujący boks Forton Bydgoszcz Michał Marszał, który trafiał czyściej, zwłaszcza była taka piękna akcja, gdzie trafił lewym, prawym z doskoku. Tam głowa jego przeciwnika aż odleciała. Oczywiście Domoń natychmiast odpowiedział, ale to ten cios zapadł mi najbardziej w pamięci. Podejrzewam, że sędziowie również to zauważyli.
Do następnej walki prosimy przygotować zawodników w wadze do 64 kg. Marcina Lasotę, Róża Karino oraz Pawła Żarniaka, Wiktoria Ostrołęka. Ring wolny, starcie drugie.
Zobaczymy, czy obraz walki nie zmieni się w drugiej odsłonie. Szuka, szuka Marszał jakiejś luki i będzie starał się zaatakować prawym. Tak jak teraz. Tym razem mu się nie powiodło, Domoń odpowiedział. Bardzo dobrze odpowiedział, trzeba przyznać, ale już Marszał trafia prawym. Narożnik Michała jest chyba zadowolony z tego, co widzi. No, chybił teraz lewym sierpowym z doskoku, stracił równowagę. Dobrze, że nie wykorzystał tego jego przeciwnik. Stara się rozluźnić Marszał. No trochę niekonwencjonalnie boksuje Marszał, trzeba przyznać. Może naoglądał się trochę Prince'a Nazima Hameda. Ale to chyba dobrze, bo finezja w boksie amatorskim jest dosyć rzadko spotykana, szczególnie na polskim podwórku. Tak długo jak to idzie w parze ze skutecznością, będzie się to przyjemnie oglądać.
Po raz kolejny ludzie z narożnika Marszała upominają go, żeby stosował ciosy proste. On jednak uparcie stara się atakować bezpośrednim lewym sierpowym. Teraz Domoń zamknął go w narożniku, ale już przyjął mocny cios. Bardzo dobry był teraz ten lewy. Tak jak mówiłem, bardzo trudne zadanie przed sędzią ringowym, który naprawdę co kilkanaście sekund musi przerywać walkę, upominać obydwu zawodników, prosić ich o przestrzeganie jego poleceń. Tym razem Marszał bije na dole. Ten ostatni cios mógł być odrobinę za nisko. Na pewno jednak przynajmniej dwa lewe haki weszły. Jak odpowie Domoń. Uniknął tego ciosu, ale sam nie zadał swojego. Trafił lewym, trafił prawym, to nie były mocne ciosy. Nie poszło za tym ciało. A szkoda, szkoda, bo wydaje się, że w tej odsłonie również jest gorszy. Bardzo dobry lewy, sierpowy w wykonaniu Marszała. A Bydgoszczanin chce się bić, Domoń chce trochę przytrzymać. Walka została wznowiona i od razu bardzo mocna wymiana. Domoń trafił i ściągnął głowę przeciwnika. I sama końcówka, prawy, znakomity prawy, bezpośredni Domoń.
Obsada sędziowska następnej walki.
W tej chwili widzimy w narożniku
Pojedynek w ringu poprowadzi arbiter Rafał Nowak, OZB Kraków.
Szymona Domonia z Wisły Kraków.
Punktować będą sędziowie Sławomir Orłowski, OZB Gdańsk, Tomasz Eicher, OZB Lublin, Filip Stefański, OZB Poznań.
Z naszej perspektywy wydaje się, że on przegrywa do tej pory tę walkę. Wyraźniejsze ciosy zadaje Marszał, którego styl, należy to przyznać, jest odrobinę chaotyczny, ale jednak te lewe sierpowe, bezpośredni prawy, zwłaszcza w pierwszej rundzie, zrobiły swoje.
Czas będą sędziowie Grzegorz Grzewski, OZB Warszawa i Paweł Rafałowski, OZB Białystok.
Ja najbardziej zapamiętałem w tej walce właśnie te ciosy, to właśnie on. Michał Marszał z Box Fordon Bydgoszcz.
Ring wolny, Starcie.
Trzecia i decydująca odsłona w walce pomiędzy Szymonem Domoniem z Wisły Kraków i Michałem Marszałem z Box Fordon Bydgoszcz. Marszał starał się uderzyć po dole, jeszcze raz, tym razem prawym. Zahaczył lewym sierpowym w klinczu. No, trzeba przyznać, ten styl wydaje się nieco chaotyczny. Mówię tutaj w tym momencie o Michale Marszale. Ale zdaje egzamin, bo te ciosy sierpowe lewe, prawe, na tułów, na górę dochodzą celu. No i na pewno robią wrażenie na sędziach. Co zrobi Domoń, żeby odwrócić losy walki? On także ma w tej walce swoje momenty, ale wydaje się, że jednak częściej trafia jego przeciwnik. Jeszcze jeden lewy sierpowy. Jeszcze jeden. Dobrze to wygląda. Marszał nie boksuje za lewym prostym, ale dzięki swojej zwinności i temu niecodziennemu stylowi z dużą łatwością trafia nawet bezpośrednio lewym sierpowym, prawym prostym. No w tej chwili odskakiwał, trafił tym lewym. Wydawało się, że stracił równowagę, a on jednak zdążył zahaczyć gdzieś tam szczękę przeciwnika. Ciekawy styl, na pewno trudno się z nim boksuje. I tym razem rozpoczął od lewego prostego. Trafił Marszał, poprawił lewym sierpowym. Domoń odpowiada, robi co może, ale nie wygląda to w tej chwili zbyt dobrze dla niego. I znowu lewy sierpowy. Chciałbym zobaczyć statystyki z tego pojedynku, bo myślę, że sam lewy sierpowy wchodzi z częstotliwością, ze skutecznością powyżej 50% w wykonaniu Marszała. No sprytnie teraz Domoń uderzył nasadą. Nie był to cios dozwolony, ale doszedł celu. I sama końcówka. Domoń poszedł do przodu, ale znów nadział się na lewy sierpowy. Cała historia tej walki to lewe sierpowe w wykonaniu zawodnika Box Fordon Bydgoszcz. Na pewno Szymon Domoń z Wisły Kraków boksuje całkiem dobrze, ale nie radzi sobie z tym niewygodnym stylem. Teraz obydwaj wymieniają ciosy. Trafił Domoń bezpośrednim prawym. Wydawało się, że odskakuje. On jednak zrobił tylko krok do tyłu i skontrował. Bardzo fajne to było. Końcówka być może dla niego, ale czy cała walka,
Dziękuję za walkę.
to okaże się za kilkadziesiąt sekund.
Czekamy na werdykt w tym pojedynku. Zakończyła się walka numer 7 dzisiejszego wieczoru w kategorii do 64 kg. Szymon Domoń z Wisły Kraków w narożniku czerwonym walczył z Michałem Marszałem z Boks Fordon Bydgoszcz. Jeszcze tylko kilka sekund i poznamy zwycięzcę tego pojedynku. Najważniejszym ciosem na przekroju całej walki był zdecydowanie lewy sierpowy w wykonaniu zawodnika z Boks Fordon Bydgoszcz. Czy Domoń zrobił wystarczająco wiele, by skraść dwie potrzebne do zwycięstwa osłony? Nie wydaje mi się.
Szanowni Państwo, w zakończonym przed chwilą pojedynku stosunkiem głosów 2-1 zwyciężył Michał Marszał, Boks Fordon Bydgoszcz.
A więc werdykt niejednogłośny, czyli sędziowie nie byli jednomyślni. Jeden z nich wskazał Szymona Domonia z Wisły Kraków, dwaj jednak wskazali na Michała Marszała z Boks Fordon Bydgoszcz, który zwyciężył ten pojedynek i jutro zobaczymy go w półfinałowej walce w kategorii do 64 kg.